Hej, witam was w kolejnym odcinku z Oxygena. U naszego domatora jest już prawie położona tapeta. Musimy też zobaczyć, jaki jest poziom dekoru tutaj, ale chyba... O, autozapis. Chyba rośnie. A, nie dowiemy się, bo się nie włącza. Oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. <laughs> Trzeba udekorować mu bardziej. No dobra. W takim razie możemy mu dostawić... Co możemy mu dostawić? Coś z mebli? Hmm. Tutaj coś jest. Dobra. Eee, rzeźbę? Serio? Dobra. Sam się o to prosiłeś, gościu. Masz rzeźbę? I tu masz rzeźbę. <laughs> I niech ci rzeźbią rzeźby. Dobra. Priorytety są jako takie, ale niech będzie. Granitowe dwie rzeźby. Będziesz miał. Co prawda nie mamy za bardzo artysty, bo Picassa to jest trochę dupa, a nie rzeźbiarka, no ale trudno. Tutaj widzę prąd dla odmiany jest. O, no jeszcze walczy, walczy, wal i przegrało walkę. Nie, dobra. Daje radę, żyje. Bateria jak? <clears throat> Bateria też widzę, żyje. No to dobrze. Mógłbym tutaj podłączyć to do sieci. Tylko myślę, jak to zrobić. Może stąd poprowadzę kabel? Tutaj nie, bo tutaj oczywiście mi się pogryzie z parkiem, chyba że stąd go wyprowadzę. Chyba tutaj jest podłączony, więc mógłbym tak, tak, tak. Tutaj, przez to, tutaj jedną płytkę zamontować i podłączyć się. No, na wszelki wypadek to zrobię. Yy, czyli tak. Przede wszystkim yy, kabel, taki co przechodzi przez ścianę. W którym miejscu by go zamontować? Tutaj nisko, czyli jak najniżej. Dobra, tutaj będziesz, kablu. Pociągnięty. Ten już prawie, prawie się wykluł. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt pięć procent. <clears throat> Czyli w tym odcinku będziemy mieli znowu Seniszela. Um, tutaj to w ogóle nie chce działać i to mnie martwi bardzo. <clears throat> Może podniosę priorytet. O, tak zróbmy. Dobra, oni tutaj trochę lodu niby znoszą, ale niewiele z tego wynika, jak widzę. Fosforytu tutaj rzekomo nie mają. Dobra, to musimy chłodzić, bo to jest przegrzane w ciul. I to też trzeba naprawić. No, tylko że nie za bardzo chcą. Może tak zrobię. Priorytet, ósemka, naprawcie to. Tak, żeby się nie spsuło, bo to by było kiepskie.
E, tutaj też się psuje, dlatego tutaj damy priorytet na ósemkę. Tutaj oni w ogóle wszystkie olewają, jakby nic nie robią. Te są nienawożone. No tak, bo nie ma szlamu. E, idziemy kopać tutaj szlam. Nie ma opcji. Musimy kopać szlam. Tutaj mógłbym zrobić ładne przejście i wtedy by miały tyle szlamu, ile tylko chcą, bo to jest cały biom, choć nieduży, ale jest. Tutaj jest drugi, więc szlamu mi jeszcze nie brakuje, na szczęście. Hmm, czy robić tutaj śluzę wodną? Jakbym to odciął od lewej strony, to mógłbym tutaj zrobić teoretycznie śluzę. I wtedy by wchodzili, no ale nie, to by się brudzili w ogóle. Dobra, zrobię to po prostu bardziej cywilizowaną metodą, czyli metodą drabinkową. O, czy tutaj chcę wodę? Mogę ją chcieć, tak. E, więc w takim razie zrobimy tak. E, tutaj jest, tu, tu, tu i tak sobie zrobimy drabinkę aż do lewej strony. Dobra. Tu i tu. Tutaj jest w porządku. Tutaj jest dobrze, dobra. I przede wszystkim proszę mi kopać to. Domykamy projekt, kopiemy wszystko. Tutaj się zgromadzi. O, i to proszę mi wykopać ładnie. Wierzę, że dadzą radę. A jak tam budowa systemu rurociągowego? Eee, dobrze stoi w miejscu. To trzeba by przeanalizować, ale nikt gejzerów nie chce analizować. Nie wiem, co się stało z Senku. On się tym zajmował, a jakoś w ogóle nie wiem, gdzie on jest na liście nawet. Tutaj klatkę ma, mieli wybudować na tego morba i troszkę ją olano. Drzwi to dziewiątka, bez przesady, z tym priorytetem. Toaleta. W sumie niech se toaleta zostanie na takim priorytecie. Niech te morby tutaj, chociaż... No właśnie. No właśnie. Tutaj i tak jest slime lung, więc mi ten morb dużo nie zmieni swoim popierdywaniem. Bo umówmy się, w ten sposób on produkuje tlen. Dziad mały. <laughs> Siedzi i się wije. Śmieszne stworzonko. Uuu, tutaj mamy wreszcie zapas yy, benzyny. Bardzo fajnie. Jak tutaj? E, kończy nam się benzyna. Oj, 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 oj. W ogóle tego nie zauważyłem, ale to nic, bo mamy tutaj przecież zapasowe pokłady benzyny. Tu, tam i u góry. To wszystko można spłukać tutaj. Tutaj i tu. A tutaj to w ogóle już nie chcę spływać nawet.
Durna benzyna. Dobra. E, możemy też zrobić tak. Mop. Ósemka i proszę mi mopować całą tę ropę. Calutką tutaj ropę. Proszę mi mopować. Tu, tu, tam, tutaj, wszędzie mopowane będzie. Pyk. Doskonale. O tak. I, i nawet tu zapraszam mopować. I tutaj zrobimy taki, tak, pompkę. Właśnie sobie przypomniałem o pewnej dość zabawnej rzeczy, mianowicie zamówiłem śluzę wodną i nie wiem, czy wyłączyłem nalewanie wody. Nie wyłączyłem, ale dobra, akurat napełnili. Yy, dobra, czyli tak. To ma priorytet jedynka i wyłączamy. Priorytet jedynka, wyłączamy. Ok. Skoro to już jest, to można się przekopać tu. Tutaj będzie drugie przejście i jest jedno mydełko Faro stawione. Yy, to trochę mało. Przydałoby się jeszcze drugie mydełko, więc dostawimy je obok. Chodzi o to, że jakby przechodziło więcej duplikantów, żeby wszyscy mogli ręce umyć. Co tutaj jest w ogóle przechowywane? Jedzenie dla haczy w postaci skał osadowych. Dobra, a tu? Też sedimentary rock. Dobra, tylko coś mało. Coś bardzo mało tego mieszcz tutaj wpakowali, więc podniosę priorytet, żeby dołożono jedzenia. Bo mi hacze z głodu zdechną. Dlatego byśmy... Co tu spadło? Czy to był filet z paku? A, super, świetnie. A co ty tutaj robisz? Halo? Znalazł się przy okazji zaginiony w ostatnim odcinku Pokeshell. Ktoś go po prostu wywalił. E, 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 ty, ty, chłopie. Tutaj to proszę mi to mopować, bo to nie jest brudna woda, żeby pompka to zassała do brudnej. Jeszcze tutaj go zapakowali, nie jak... Dobra, on się przynajmniej nie utopi, bo to jest przecież Pokeshell, yy, który żyje w wodzie również. Więc o tyle dobrze. Dziewiątka i zapraszam wszystkie pokeszele. Yy, także tego malucha. O, jest Sunny Shell, doskonale. Dobra. Yy, jakie ci dać jajko? Pinch row. Kiedy żeś, kiedy tamten złożył pinch row jajko? Cztery puflety w ogóle? Co jest? No ładnie. E, mogę hatchlingi dać i niech się hacze robią.
Dobra, y, jedzenia mamy w tej chwili trzysta dwadzieścia tysięcy kalorii i spada. No to tak nie za fajnie. Te chleby wszystkie pieprzowe, doszedłem do wniosku, że oni po prostu na bieżąco zjadają, bo niemożliwe, żeby to jedno poletko dało mi taką ilość pickled meali, jak mamy w lodówkach. Zaraz pokażę, o co chodzi. O, pickled meal dwanaście kilo, jedenaście, pięć, osiem, dziewięć, no to wszystko jest to, a chleb pieprzowy dwa tysiące gramów, dwieście gramów, dwa kilo, tu jakieś kilo, kilo pancake'ów, no wszystko to są liczby w setkach i tysiącach gramów, a tylko y, tych słoików z pakowanym mealwoodem jest dużo. Więc po prostu ten mealwood y, jakby on cały czas jest jako takie żelazne zapasy, a oni na bieżąco zużywają co innego. To jest jedyne wyjaśnienie. Tutaj bym prosił, jaka tu jest temperatura? siedem stopni, ok. I ładnie się nagrzewa szybko. Czy tutaj się ruszyło wreszcie? Tak, ruszyły się trochę. Ale zaraz się ruszy na pewno dużo bardziej, bo tutaj się wdmuchuje zimne powietrze. I to takie zimne fest. Yy, drzewko. Czemu nie jest nawożone? Słucham. A to w ogóle nie, nie jest podlewane. Co się dzieje z drzewkami? Tutaj ludzie zaniedbu-, zaniedbują obowiązki niektóre. Tego tu nikt nie chce analizować. Już anuluję tę analizę i jeszcze raz zamówię, to może się ruszą. Może Senku ogarnie, ale wątpię. Yy, tych skałek nikt nie chce zbierać. W porządku, rozumiem. Yy, to wysiada. No, tą płytkę, halo Tom, proszę zrobić na bardzo pilnie. I również, jak ona już powstanie, to będziemy budować kabel. Ej, co jest? On tutaj łazi zamiast być zabrany na dół. Tutaj ma być wrzucony. Zapraszam. Proszę mi pilnie tego Saniszela zapakować. Ja go chcę na wynos. On nawet nie może tutaj swojej funkcji spełniać. Wiem, że to jest jeszcze mały, ale no... Kiedyś nie będzie. I chciałbym, żeby wtedy już był na miejscu. Dobra, czyli tak. Yy, gruby kabel. Najłatwiej będzie stąd dociągnąć. Tak. O. O. Tak zrobimy. Taka wizja artystyczna. I tutaj, yy, gdzie ten gruby kabel może się podłączyć, to jest osobna sprawa. Tutaj, dobra, czyli że on nie przejdzie tu. Więc musimy tutaj zrobić tak. Yy, kolejną płytkę, która przeprowadza kable elektryczne. Dobrze, że może nachodzić na to. Bardzo się cieszę, bo jakby nie mogło, to bym był niezadowolony. A wręcz byłoby mi przykro.
Dobra, yy, czyli tak, tutaj i tutaj, nie, tutaj. Żeby mniej było widoczne, mniej kłuło w oczy. Dobra, rezerwat na szczęście się uchował w stanie nienaruszonym względnie. Mm, to miejsce bym musiał jakoś wykorzystać. Tylko nie mam pomysłu, co tu zrobić. Może zrobimy tak. Yy, tutaj ściankę zamontujemy. O, i tutaj podłogę. Yy, tutaj podłoga nie wejdzie, bo jest oczywiście... Zrobimy tak. I niech to zostanie w ten sposób. Tutaj rezerwat będzie, a to wszystko wytniemy i zagospodarujemy jakoś całą tę przestrzeń, bo to jest samo centrum bazy. Zobaczcie, jak blisko. To jest praktycznie printing pod. Nawet jeszcze tutaj są pewnie hacze od początku gry zakopane. Tutaj jest miejsce, gdzie po raz pierwszy się zaczyna inny biom w ogóle. Możliwe, że to jest nawet miejsce najbliżej printing poda, gdzie się zaczyna inny biom. I to sobie stoi przez całą naszą rozgrywkę. W ogóle nieruszone. Tutaj bym chętnie wymienił podłogę, ale się trochę cykam. I tak, tutaj przede wszystkim położymy tak. O, niech tutaj będzie inna podłoga, bo tutaj to wykoszę i będzie mi mieszać gazy, a tego bym nie chciał. I będę mieć całą tą fajną strefę do wykorzystania. I tutaj mogę coś zrobić, gdzie będą przychodzili, no bo przecież tutaj jest rezerwat. Fajnie jakby go odwiedzali, nie? Wchodzą do rezerwatu, to zawsze jest dobrze. Hmm. Wiem, co zrobię. Wiem, co tutaj zrobię, żeby było dobrze. To proszę mi zdekonstruować na cito. I tutaj zrobimy wenta. Zrobimy wenta z tym zimniutkim powietrzem. O, tak. I wencik. O. I teraz tylko tak, priorytet na dziewiątkę. I proszę kręcić wenty. O, od ciebie to może na szóstkę damy, bo bez przesady, aż tak pilny nie jesteś, przyjacielu. Tego fosforytu coś strasznie nie ma i nie ma i nie ma. Czy tutaj ktoś coś kopie? Oczywiście, że nikt nic. Prawa strona, je, bo, bo to jest połączone z tym. To dlatego. Jakbym tutaj zamknął i zrobił tę śluzę wodną, to teoretycznie by może ogarnęli. Ale nie wiem, no... No nie wiem, nie wiem. Dobra, to zróbmy tak. To proszę zdekonstruować i tutaj za maszynownią zrobię śluzę wodną. Tutaj będzie śluza. Pod grzybami bezpośrednio. I zrobimy ją... No tak, tutaj jedno, tutaj przerwa, tutaj drugie i podłoga. Tak, tutaj powstanie ta śluza moja. Yy, to też wypada uważać, żeby nie otworzyć, chociaż teraz akurat on nie działa. To w sumie może być najlepszy moment, żeby go zabudować, wiecie?
No, ja ten gejzer zamknę tutaj, zrobiwszy najpierw drabinkę. O, i niech tutaj ogarną mi. Tutaj jeszcze zamkniemy. O. A no już nie będzie tak krzywo nawet. Wszystko jedno w sumie. Tak, i tutaj. Niech to ma mało miejsca, bo to ma pompkę zasilać głównie i bardzo późno zauważyłem bardzo nieciekawą rzecz. Kiedy ty masz kolejną erupcję? O, za dwadzieścia pięć cykli. Jezu, brakło mi gazu. O nie. O nie, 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 nie. Ciebie natychmiast wyłączamy. E, natychmiast wyłączamy, żebyś ty już więcej mi gazu nie zużył w ogóle. To jest bardzo istotne, żeby on się natychmiast wyłączył i przestał pracować. Chociaż i tak chyba nie pracuje, po prostu to zużywa mi ten gaz. Tak, to w jakich ilościach? Zobaczmy. O, dziewięćset gramów. Trochę go idzie. Trochę go idzie. A ty ile masz? dwanaście kilo raptem. Ty zużywasz o, sto gramów na sekundę. No to raptem parę minut nieprzerwanej pracy mu zostało przy takim zużyciu gazu. No i to jeszcze wszystko w prawo powinno wejść. No tak, tutaj jest dużo gazu. Cały ze slime lungiem, ale to jakby nie jest istotne. Dobra, jest wyłączone, super. Kaktusiki to po prostu olane zostały i nie działają. Tutaj rurka jest, która nie działa. Tak? Tak, oczywiście, że tak. Czyli tą rurkę proszę mi... A na dziewiątkę jak dam, to co? Będą ją naprawiać? Zobaczymy, czy ją naprawią, jak będzie na dziewiątce. No i też lajmu potrzeba. To nie będzie robić lajmu, mimo że mamy dużo yy, fosilów. Bo nie, bo religia nie pozwala, najwyraźniej. E, dobra, ten gaz, który się zgromadził tutaj, może nam uratować kuchenkę. A zobaczymy, jak tam na dole. Coś jest zasypane, ale to, no właśnie, teleskop na dole. Mm, o, co? Kropsy mi strasznie zmalała ilość działających kropsów. Mhm. I już jest za duże ciśnienie i ten węd nie chce chodzić. Świetnie, doskonale. Ty. Priorytet masz najwyższy, zapraszam. Ty, no to nie musisz mieć. Ty możesz mieć, o i tak jest ósemka. Dobra. Chleb pieprzowy, wrapy, surf and turf. Trzy rzeczy robi. Akurat te trzy, które chciał yy, Hermit. Taka ciekawostka. O! E, wygląda tu. Co tam, przyjacielu? Chyba był na balkonie.
Dziwne. Wydawało mi się, że był. Dobra. Yy, tutaj ładnie przechodzą. Czy tutaj ta drabinka jest? Nie jest. Bo tutaj nikt nie przychodzi. Kurde. Prawa strona jest yy, przeciążona. Tutaj niby ludzie mogą wchodzić, niby kombinezony są, ale w praktyce to strasznie mozolnie działa. Proszę mi dostarczać kombinezony. Dzięki temu na chwilę będziemy mieć ich dość, żeby wszyscy mogli tam wleść. Okej. Świetnie. Teraz tutaj proszę kombinezony. No ile ich tu leży jeszcze? Wszystkie tutaj powywalane leżą, a gdzie indziej nie ma. No co za czuby. Tu proszę dostarczyć i tu proszę dostarczyć. Dobra, grzyby nie chcą rosnąć, bo nienawożone i zimno. Yy, gorąco, tfu. Gorąco, no tak. Yy, to niewiele daje, więc możemy zrobić tak. To, płytka i zanieczyszczony lód. Zanieczyszczony lód zrobimy tu, tu i tu. I macie mi to ogarnąć. Priorytet, dziewiątka, trzy płytki. Zapraszam, będziemy robić grzyby. Jakie tutaj są temperatury? czterdzieści osiem, dziewięć. W ogóle teraz już nie spada, o dziwo. <laughs> Zoptymalizowałem grzanie na trzy różne sposoby i w efekcie jeden nawet mogłem wyłączyć i dalej działa. Także fajnie. Jak budowa rurki. Tutaj już jest, tutaj jest, o dziwo. Tutaj też biegnie. Kurde, ta rurka tu już praktycznie gotowa, tylko ten ostatni odcinek został. Oczywiście po prawej stronie, gdzie nikt nie ma ten czasu nic robić, bo ludzie nie wchodzą tu. Senku siedzi i się zajmuje pierdołami. Ech. Jak to jest? Jak to jest, że mój główny naukowiec siedzi tu? Nie, czekajcie, ja muszę to ogarnąć nieco. Przede wszystkim, Senku, gdzie ty jesteś? Ty masz wszystko inne powyłączane poza researchem, a i tak siedzisz i zajmujesz się pierdołami. Gdzie jest opera-, operating? Yy, to jest doctoring. Mm, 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 tu. No i co? No i minus dziesięć. Ojejku. Dobra, ja to jeszcze dam niżej, żeby nie miał prawa tego robić, bo, bo nie damy rady, no.
Wy też macie zwiększoną, yy, zwiększony priorytet na uprawy hodowcy, bo zwierzaki nie potrzebują aż tyle opieki. Mm, ty jesteś Picassa. Dobra, to ty masz tutaj, bo dekoracja to jakby nie jest największy priorytet twój. Yy, Farmika to jest dobrze, tu jest dobrze, Ranczyni, Crowboy. Okej. Pytko. Co ty robisz, Pytko? Farmerem jesteś, ale w żadnym wypadku nie rancherem. Ciekawe. Mm, I farmospacz. Okej. Dobra. Yy, niby działają, a ty, Senku, idź proszę, rób swoje. Czy może ktoś to uzbroić, czy tylko zrobicie i zostawicie? Proszę mi to ogarnąć. Ten kabel tutaj też proszę mi ogarnąć. Proszę, żeby to było już zrobione dzisiaj. Bo chciałem w tym odcinku ten temat pompki ze słoną wodą zamknąć. W ogóle już dwa morby, wiecie co? Ja tą toaletę to ja zostawię na najniższym priorytecie. Niech ona mi respi morby. To jest dla niej odpowiednie zastosowanie. Niech respi mi dużą ilość morbów. I niech te morby się łapią. To będzie fajne, jak złapiemy morby. Tutaj jest najwyższy priorytet. Ciebie, przyjacielu, to ja bym w ogóle mm, wyeksmitował z tego świata. Dobra, wiecie co? Na chwilę muszę podjąć radykalne działania i dostawić tu drabinkę. Tak. Wiem, wiem, że to jest y, ostateczne rozwiązanie, ale nie mam wyboru. <laughs> Oczywiście nie o to chodziło. Chodziło oczywiście o to, że y, tutaj płytki. Tutaj. Pyk. I tą tutaj płytkę proszę mi zrobić na tentychmiast. Nawet nie, nas, nawet nie następny. Na dokładnie tentychmiast. <laughs> E, te nie rosną, bo są nienawożone. Kuźwa, no co jest? Dyrta i wody im brakuje. No, prawa strona jest ewidentnie niedofinansowana. Ma braki kadrowe prawa strona. Dobra. Na chwilę. Dosłownie na chwilę to wyłączamy. Niech wszyscy tam pobiegną. Niech wszyscy coś tam... Zapiszę to. Zapiszę to, bo nie chcę ryzykować. Niech wszyscy tam pobiegną, niech wszyscy to porobią i wrócą tu bezpiecznie, a wtedy znowu włączymy checkpoint.
Bo inaczej to po prostu nie da rady. Oni muszą tam pobiec i porobić kilka rzeczy. Walczą, jak rozumiem, z czym wy walczycie tutaj? Kto z czym walczy? Kombat. Tutaj, no tak, z tym saniszelkiem. Nie, gdzie jest ten kombat cały? A, no, do saniszela biegną wszyscy się tłuc. <laughs> Świetnie. Tym tutaj stres oczywiście wzrośnie, przez to, że weszli w strefę taką. Temperatury tutaj siedemdziesiąt stopni. Więc na dół mam nadzieję, że nie zejdą za bardzo. Ale dobra, no. Gorąco wam, przykro mi. O, nawet fosil poszedł od razu do przerobienia na lime, widzicie. E, temu dam dziewiątkę i temu Tylowi też. Dobra. Ktoś się przypieka. Jest to biedny Kopko. Biedny Kopko lepiej niech się stąd wynosi. Dobra, tutaj masz trochę tlenu. Um, no wiem, że im gorąco, wiem, że tu jest diabelna temperatura. Naprawdę. Yy, spróbujcie nie schodzić za nisko ci, którzy macie kombinezony. Yy, którzy ich nie macie. No przykro mi, ja wiem, ja wiem, że was parzy. No wytrzymajcie chwilę. Żeby tylko... Nie, Kopko, Kopko, Kopko. Ty uciekaj stąd. Nie. Ciebie, Kopko, tutaj nie mogę wpuścić. Bo ty mi zginiesz zaraz. Umrzesz i tyle cię będzie. Ty tutaj tracisz H P. Za szybko, o wiele za szybko. Wynoś się, wynoś się, wynoś się, przyjacielu. Ciebie, Kopko, to ja w ogóle wysyłam do bazy z powrotem. Już, wystarczy. Trud twój skończon. Tutaj sobie przejdź, zobacz, czy cię tutaj nie ma. Przyjacielu, zajmie ci to parę chwil, ale trudno. E, możemy też zrobić tak. Przypisać tutaj do łóżka, o właśnie Kopko, a tutaj yy, niech będzie pilotka, bo nie wiem, w jakim są stanie ona i Senku. Ale to, ło, lawa. Ktoś się zesikał, tutaj to norma jest już. Dobra. Czy ogarnęli to? E, coś tu ma bardzo wysoki priorytet. Aha, dobra, priorytet, siódemka, wyłączyć. Y, jedynie tego kabla mi brakuje, aby to wszystko ruszyło. To jest ostatni kabel, który jest mi potrzebny, żeby całość zaczęła funkcjonować. A tutaj mamy złapanego zwierzaka. Dobra, katapulta leci po fosil. Okej, sporo fosili nazbierali, to spoko, narobią mi trochę stali dzięki temu. Tutaj nawet coś wykopali i mi woda dopłynęła, brudna. Też spoko. Czy tu jest słona? Tak, słona woda, okej. Skąd tu płynie to w ogóle ten... Dziwne rzeczy się tu dzieją, naprawdę. Dobra, czy ktoś dokończy kabel? To jest pytanie. Czeka na pięć gramów złota, naprawdę.
Naprawdę <clears throat> pięć gramów złota. I przyszedł kopek. Tam, gdzie kopko nie dał rady. <laughs> I się zaczął smażyć. No to nie jest zbyt dobrze. Zapasy ropy no maleją, bo wykorzystali ją. Dobra, czy ktoś ogarnie kabel? To jest rzecz priorytetowa. Proszę kabel. Kabel, kabel. pięć kilo, a nie pięć gramów. Dobra, no ale to wciąż tylko trochę złota brakuje. Tutaj idą kopacze. Nie. Hodowca idzie po dyrta, dobrze. Czyli tutaj był cały ten dyrt, którego nie mogli wykorzystać. Ktoś się przypieka. Pewnie nie wiem kto. Hodowca i kopek. No to dobra, już kopek niech się przekopie. Już niech, niech da radę. A nawet anuluję mu to i to. I niech sobie kopie jak najszybciej, byle się przebić tu i zjeżdżać stąd. Bo H P mu się ko-, Naprawdę. Oni to uwielbiają robić. Ale dobra, no on już niedługo umrze mi w tym miejscu. Wolę tego uniknąć. Więc... Dobra. Ty, kopek, uciekaj, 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 uciekaj mi stąd. Ty w ogóle idziesz tu. Yy, tu. Tak. I tutaj pilotka. Zamiast ciebie wchodzi kopek. Ty już masz prawie full H P, a kopek jest ciężko ranny. Dobra. Yy, dzisiaj się nie udało z tym durnym kabelkiem. Mam nadzieję, że yy, jutro w kolejnym odcinku pójdzie lepiej. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!